Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w niedzielę, dwudziestą drugą niedzielę zwykłą w ciągu roku liturgicznego i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy bardzo piękne zdanie Pana Jezusa. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Kochani, dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, abyśmy zastanowili się, czy bliżej jest mi do osoby pokornej, która dostrzega Pana Boga, dostrzega drugiego człowieka, która z Panem Bogiem współpracuje, współpracuje również z drugim człowiekiem, czy może bliżej jest mi do osoby pysznej, której pycha powoduje, że nie widzi ani Boga, ani drugiego człowieka, tak naprawdę nie widzi nikogo, tylko swój własny czubek nosa, czyli widzi tylko samego siebie. I Pan Jezus daje dzisiaj piękną przypowieść o tych, którzy zostali zaproszeni na ucztę. I mówi do nas, jeśli jesteś zaproszony na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca. Usiądź sobie w szeregu z tyłu, aby właśnie gospodarz, kiedy przyjdzie i zobaczyć, i zobaczy twoją pokorę, zobaczy to, jakim jesteś człowiekiem, aby zaprosił cię bliżej. Kochani, spróbujmy sobie właśnie dzisiaj w tą niedzielę odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest mi bliżej? Do osoby pokornej, współpracującej z łaską Bożą, współpracującą z Jezusem, współpracującą z, drugą, z drugim człowiekiem, dostrzegane, dostrzegającą drugą osobę, czy może jestem osobą pyszną i widzę tylko samego siebie i liczę na to, że wszystko w życiu należy się mi. Kochani, niech Boże błogosławieństwo nam dopomoże w odpowiedzi na to pytanie. I pamiętajmy, że pokorą więcej w życiu osiągniemy niż bycie pysznym, niż tym, że pycha będzie na pierwszym miejscu w naszym życiu. Bo choć może wydawać nam się, że jesteśmy w centrum, że wszyscy nas doceniają, lubią za to, jacy jesteśmy, ale kiedy wychodzimy, czy to właśnie z imprezy, ze spotkania, z domu, może się okazać, że wyleją się na nas pomyje różnych negatywnych opinii, bo jednak zamiast być pokornym, stajemy się pysznym. Kochani, niech Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Pozdrawiam z Panem Bogiem.